Witam serdecznie. Tomasz Domański, Agrosimex. Zapraszam na kolejny komunikat jagodowy. Jesteśmy dziś na plantacji malin, malin letnich, uprawa w tunelu. Ponownie spotykam się z Państwem na tej plantacji, na uprawie tunelowej, żeby poruszyć zagadnienia związane właśnie z tymi malinami. Sezon bardzo trudny, ponieważ mieliśmy te zimowe niskie temperatury, te mrozy, wiosenne przymrozki. No i niestety te maliny bardzo mocno ucierpiały. Plantacje te uprawiane w gruncie nie wyglądają tak, jakbyśmy tego sobie oczekiwali. Pomijając już plantacje uprawiane właśnie pod osłonami, ponieważ tutaj mieliśmy troszeczkę lepsze te warunki do rozwoju. Niemniej jednak, tak jak i na tej plantacji, tunele były stawiane dosyć późno, ponieważ w lutym i obserwujemy pewne uszkodzenia roślin właśnie spowodowane tymi niskimi spadkami temperatur w zimie. Te wiosenne przymrozki tutaj nie wyrządziły szkód, dlatego też widzimy, że mamy coraz lepszy wzrost, początek kwitnienia, coraz więcej jest wypuszczane pąków kwiatowych, także tutaj ta sytuacja nie wygląda najgorzej. Niemniej jednak chciałbym jeszcze powiedzieć kilka słów o plantacjach uprawianych właśnie w gruncie bez osłon. Tam jest sytuacja dosyć trudna, ponieważ no, wielu z Państwa się zastanawia, co z tymi malinami robić. Czy stymulować je do lepszego wzrostu, do lepszej regeneracji, czy wyrzucać, kasować te plantacje. No, ja uważam, że tutaj powinniśmy się skupić właśnie na jak najlepszej stymulacji, tak żeby te rośliny się mogły jak najlepiej odbudować. Czy to są maliny letnie, czy maliny jesienne, tam powinniśmy je bardzo mocno stymulować właśnie do tego lepszego wzrostu. No a co za tym idzie później do lepszego odżywienia właśnie tych owoców. Dlatego taką dobrą stymulacją właśnie na plantacjach tych gruntowych będzie podawanie w tej chwili nawozu Maral. Maral, czyli algi morskie, kompleks Ryzea, które zawierają w sobie, będzie stymulował właśnie do lepszego wzrostu, lepszego podziału komórkowego. I tutaj oprócz tego maralu również powinniśmy podawać aminokwasy. Aminokwasy w formie nawozu protaminal. Te zabiegi na pewno będą poprawiały znacznie kondycję roślin. Dodatkowo myślę, że też odpowiednim zabiegiem będzie dostarczenie azotu. Możemy ten azot dostarczyć w formie dolistnej poprzez stosowanie właśnie tutaj nawozu Azofol w mieszaninie z nawozem ASX Tytan Plus. Można dołożyć do tego troszeczkę siarczanu magnezu i protaminal również. I taka mieszanina będzie właśnie odpowiednio stymulowała te rośliny, które dosyć słabo rosną właśnie po tych wiosennych przymrozkach. Co poza tym możemy zastosować na tych plantacjach również nawożenie dużą dawką azotu. Możemy tutaj zastosować nawożenie belką herbicydową RSM-u łącznie z CATS-em, czyli tiosiarczanem wapnia. Tam, gdzie mamy właśnie ten problem z tym wzrostem, podajmy ten azot belką herbicydową, łącznie właśnie z tym CATS-em, który lepiej pozwoli wykorzystać ten azot i myślę, że taka stymulacja roślin na pewno się przełoży na późniejszy lepszy wzrost i plonowanie. Wracając do tych upraw tunelowych, tutaj w tej chwili mamy początek kwitnienia, mamy coraz więcej pąków kwiatowych, no i tutaj powinniśmy już prowadzić szczelny program ochrony, program zapobiegawczy przeciwko szarej pleśni, jak również zamieraniu pędów malin. Dlatego w najbliższych dniach polecamy na wykonanie zabiegu na takich plantacjach przy użyciu bardzo dobrych preparatów, takich jak Luna Sensation, Luna Experience, Switch czy też Signum. Oprócz tej szarej pleśni zamierania, no to oczywiście też bardzo teraz kluczowy moment na walkę z rdzą malin. I tutaj w odstępach 5-6 dni powinniśmy wykonać dwa zabiegi przy użyciu takich preparatów jak Luna Experience, Luna Sensation, Scorpion czy też Zato. Te produkty będą bardzo dobrze zabezpieczały, jak również zwalczały rdzę, jeżeli ona już się zaczyna pojawiać na Państwa plantacjach. Kolejny temat to oczywiście szkodniki. Tutaj na tych plantacjach tunelowych, gdzie mamy tą wyższą temperaturę, będzie również większa presja ze strony przędziorków. Dlatego też zachęcam do wykonywania lustracji. Jeżeli jest to uzasadnione, należy wykonać zabieg przy użyciu takich preparatów jak Koromite, Safran czy też Limocide. Limocide jest to wyciąg z olejku pomarańczowego, który działa wysuszająco na szkodniki, ale nie tylko na szkodniki, ponieważ on również jest dedykowany do walki z mączniakiem czy też szarą pleśnią. Dlatego tutaj bardzo fajny produkt, który na pewno się sprawdzi w uprawie malin, nie tylko tych pod osłonami, ale również tych uprawianych w gruncie. Oprócz przędziorków, pryszczarek na malinek łodygowy. W tym czasie, kiedy mamy intensywne loty, oczywiście należy prowadzić lustrację, należy prowadzić odłowy. Jeżeli jest to uzasadnione, należy wykonywać zabiegi zwalczające. Do zwalczania polecamy tutaj preparaty takie jak Kobe, Mospilan, łącznie z adiuwantem Flipper. Kolejnymi szkodnikami, które spotykamy w tej chwili, są mszyce, jak również kwieciak. I tutaj do zwalczania tych szkodników również polecamy Kobe, Mospilan łącznie z Flipperem. Problem, jaki widzimy w ostatnim czasie na malinach, to również są niedobory magnezu. Tam na takich plantacjach, gdzie obserwujecie Państwo u siebie właśnie niedobór tego składnika, polecamy wykonywanie zabiegów nawozem Mages Alloy. Jest to nawóz, który bezpiecznie możemy podawać właśnie w tym momencie, w momencie tuż przed kwitnieniem, w momencie kwitnienia roślin, tak aby niwelować stresy właśnie związane z niedoborem tego pierwiastka.
Kolejnym nawozem, który teraz powinniśmy podać, jest oczywiście nawóz zawierający bor, czyli bolero. Jesteśmy, tak jak Państwo widzicie, w większości przed okresem kwitnienia, tuż przed okresem kwitnienia i ten bor podany w tym czasie będzie korzystnie wpływał właśnie na lotność pyłku kwiatowego, na lepsze zawiązanie owoców. Dlatego podajmy tutaj właśnie ten zabieg. Oprócz tych nawozów, co jeszcze możemy zrobić? Możemy podać nawozy potasowo-fosforowe. Tak jak Państwo tutaj widzicie, no, kondycja liścia jest bardzo dobra, więc tutaj nie ma potrzeby podawania tych nawozów. Ale na plantacjach, na których ta kondycja tego liścia jest słabsza, zachęcam do podawania nawozów właśnie potasowo-fosforowych, takich jak Rosalif żółty. Ten nawóz na pewno wspomoże tą roślinę właśnie w lepszym wzroście i w pobieraniu też składników pokarmowych z gleby. Tutaj dodatkowo nawozy, które należy stosować właśnie od momentu kwitnienia, po kwitnieniu. Są to nawozy zawierające wapń i krzem. Ja tutaj rekomenduję stosowanie metalosate calcium, kalciminalu łącznie z nawozem ASX Krzem Plus. Te nawozy jak najbardziej są odpowiednie na moment wzrostu owoców, tuż po kwitnieniu, na moment kwitnienia, tak aby budować jak najwyższą jakość tych owoców, tak żebyśmy mieli te owoce trwałe, właśnie nie były one narażone na uszkodzenia w trakcie transportu do klienta ostatecznego. To na pewno będzie gwarantowało, że ten klient będzie wracał po taki owoc, będzie zadowolony z zakupu. Oprócz tego nawożenia dolistnego, jak najbardziej w tej chwili w tunelach prowadźmy fertygację. Fertygację nawozami w tej chwili z przewagą potasu. Dlatego ja tutaj rekomenduję stosowanie ultrasolu 12 12 36, rosasolu 8 17 41 i te nawozy stosujmy na przemian z saletrą wapniową bądź CATS-em, czyli tiosiarczanem wapnia. Wapń, który będziemy podawali teraz właśnie od momentu kwitnienia, będzie się wbudowywał w ten owoc i będzie podnosił jakość tego owocu. Komórki dobrze wysycone wapniem powodują, że ten owoc będzie jędrniejszy i dlatego będziemy mogli właśnie go sprzedawać na dalsze rynki, czy też na jakiś eksport. W dzisiejszym komunikacie to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania naszych kolejnych filmów.